Czy Mariusz będzie w stanie wykorzystać swoje doświadczenie? Czy utrzyma nogę?
Awantura! Co się tu dzieje? To jest niemożliwe!
Ale awantura! Bije Hall! Zraniony Pudzian! Idzie po nogi, czy obali?
Wow! Przecież to jest nie...
Nie obalił!
Rzucił nim na ziemię jak kulą dwustokilową!
Co tu się wyprawia?
Eddie Hall!
Czy przerwie to Pudzian?
I idzie po dni!
Koniec! Koniec!
Koniec, przerywa to wszystko! Sędzia Bronder! Ale ekspresowa robota Eddiego Halla! Kto by się tego spodziewał?
Przecież to jest niemożliwe! Eddie Hall!
Niemożliwe, a jednak się wydarzyło. Pudzian przegrywa. I ten Hall jeszcze jest rozjuszony. Czyżby on jeszcze chciał więcej? Natomiast zmartwiony Pudzian, no tutaj nikt nie dowierza. Co państwo widzieliśmy przed chwilą?
Cały świat w szoku! To jest niemożliwe! Naprawdę nie wiem, czy ktoś naprawdę wierzył w to, że Eddie Hall, pomijam fakt, że wygra z Pudzianem, ale w taki sposób! Co to było?
Panowie, ile to trwało? Kurczę, co tu się, co tu się działo?
Bestia!
Be Bestia w natarciu, starcie gigantów, a
Co za szaleństwo.
No,
pojedynek to prawdziwy ekspres.
no condition is not crazy. Crazy power is crazy. Eddie Hall!